Witam w czwartej części tła dla L P S. I nagrałam, jak rysowałam moje tło i zastępuję Wiktorię, ona właśnie jest w stanie, żeby pokazać, o co chodzi w tym tle. Hej. No i mamy też Pink. Hej. Dobrze, pokażę wam tło. trzy G L P S prowadzi film. Na przykład robię wywiad. Tutaj jest jedzenie, takie pudełko wykombinowałam. Nie zgadnijcie z czego. Z higienicznych, <laughs> yy, tych higienicznych, jak on to się nazywało? Dołu, no dołu się cieszcie, nie? Już nie było tych patyczków, więc wzięłam taki plastik. Coś się przyda. I to jest właśnie moja tapeta. Nowa. Pokażę może do czego też może służyć w wywiadzie. Na przykład prowadzę teraz wywiad. Zbliżenie. Dzień dobry, Pink. Przeprowadzę z tobą wywiad. Dobrze. Będziesz musiała mi odpowiedzieć na moje pytania. Okej. Ile, ile masz lat? jedenaście. Jak masz na imię? Paulina. No Pink. Aha. Dlatego powiedziałam Paulina, bo ym, ja się tak nazywam, trzy G L P się tak nazywa. No oczywiście Pet Shop to Pink. Wiecie, o co mi chodzi na pewno. Ym, a w piątym odcinku zrobię też następną tapetę. Rozmyślę się jeszcze przez ten sobotę i niedzielę. Dzisiaj jest piątek. Ała. No, więc wiecie, o co chodzi. A to była moja praca potrzebna, tu był piórnik, a tu moje kredki. Spadła jedna. I musiałam już na klej do... I strugaczka, bo musiałam nastrugać kredki. Klej mi do... był potrzebny do sklejania lampki. Bo trochę się zepsuła, dlatego taśmą klejącą zrobiłam. No, żeby widzieć, co teraz właśnie gadam i robię.
Jak mówiłam na maskotkę kanału, kto oglądał, więc powtórzę jeszcze raz, że mam taki fajny film i może jutro go nagram. Gwarantuję to i zapraszam do oglądania. Więc na tyle powiedziałam, więc pa i czytać opis, jeśli będzie, jeszcze się zastanowię. Jak będzie w tytule opis, no to proszę przeczytać. Pa!